Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bober, a dzisiaj piękna gra, czyli The Isles, The Isle, The Isle. Nie wiem szczerze, ale bynajmniej będziemy dzisiaj grać w tą piękną grę. Zapowiadałem, że ją nagram, więc ją nagram. No i cóż, pierw musimy wybrać dinozaura. Te dinozaury różnią się od siebie różnymi rzeczami. Jak widzicie, tutaj mam na przykład stegozaura, tenontozaura, i mamy Carnotaura, Ceratozaura, Deinonucha, Deinosuchusa, Dilo, Herrerazaura, Omniraptora, Pterka, Troodona, mamy Babiozaura i Gallimimusa. Ja sobie wezmę, szczerze mówiąc, jakiegoś mięso, o, Omniraptora sobie wezmę. Tutaj możemy na przykład zmieniać jego wygląd. Dajmy, że nie wiem, będzie miał takie coś, on będzie miał takie coś, będzie miał, nie wiem, takie coś, takie coś. Nie wiem, nie chcę, będzie tak wyglądał. No i respimy się. W dziczy. Na razie jest godzina 19. Możemy sobie zrobić noktowizję i przyciszyć grę. Dajmy tyle. Ok, jest ciszej i jest lepiej. Tak więc, co to za gra, o co tu chodzi? To jest symulator życia dinozaura. No i będziemy starali się tu względnie przetrwać. To jest taki pierwszy odcinek. Ja będę chciał wam tylko pokazać, jak to tu względnie wygląda. Możemy sobie wyczuć cokolwiek. Gdzie w ogóle tu jest północ, gdzie południe. Tam widzę jakąś dietę, bo tutaj musimy pilnować diet. Są łącznie trzy. Jak widzicie, tutaj mamy trzy kropki nad tym naszym głodkiem i tak dalej. Będą jeszcze takie dwie kreseczki, które są tu. Carnotaur, Diablo i tutaj jeszcze są takie SK. I to wszystko są diety, które my musimy jeść. Musimy je jeść ze względu na to, że wtedy będziemy szybciej rosnąć, będziemy mieć lepszą staminę i tak dalej, i tak dalej. W skrócie warto. Czym się różnią dinozaury w tej grze? Może też od tego trochę zacznę, żeby ogólnie wam przybliżyć obraz tej gry, czy w ogóle będzie wam się ona podobać. Taki symulator. Więc każdy dinozaur ma swoją cechę szczególną, można tak to nazwać. Na przykład Omniraptor jest fajny w grupie, potrafi skakać na swoich przeciwników, jest dość szybki, ale ma za to mało zdrowia, mało siły. Coś słyszałem po prawej stronie, pewnie zaraz umrę. No i każdy rośnie określoną ilość czasu. Akurat Omniraptor, z tego co pamiętam, na takich pełnych dietach lepszych, no to tak rośnie z półtorej godziny, może z dwie, więc nie jest jeszcze najgorzej. Uwierzcie, że są <laughs> dinozaury, które rosną po dobre 6 godzin, nawet przy najlepszych dietach, na przykład stegozaur, a to nie jest jeszcze najgorzej, bo są dinozaury, które będą rosły jeszcze dłużej, na przykład Rex ma zostać dodany i on zakładam, że będzie rosnął dobre 12-14 godzin, więc Będzie grubo, ja od razu mówię, że <laughs> nie ma bata, że ja będę cokolwiek takiego nagrywał. No i właśnie tutaj jest pytanie do was, czy chcielibyście widzieć taką serię z gry? Czy bardziej chcielibyście widzieć na przykład jakiś jeden odcinek raz na jakiś czas, bardziej taki zmontowany, a może właśnie taką bardziej przygodę? Tylko czy wszystko tutaj będę chciał pokazywać, to też nie wiem, bo na przykład widzicie, teraz będziemy sobie biec i nic się absolutnie najprawdopodobniej nie wydarzy. Chyba że kogoś spotkamy, ale w tym terenie czy jest to możliwe? Ale zobaczymy. Ja się boję najbardziej tego, że gdy spotkamy jakąś większą grupę dinozaurów, to mi zwyczajnie zacznie lagować komputer. To jest bardzo możliwe, bo ta gra mimo wszystko nie ma dobrej optymalizacji, nawet przy moim nie najgorszym sprzęcie byłoby trudno. Tutaj widzę martwego raptora. Tylko bym wolał, szczerze mówiąc, nie ruszać chyba. Ale tutaj mamy coś innego. Właśnie da nam te trzy kropki. Teoretycznie powinniśmy zawsze dążyć do tego, żeby mieć trzy różne diety. Ze względu na to, że wtedy da nam to największe boosty, ale szczerze mówiąc nie za bardzo chce mi się chodzić, gdzieś tu czekać, pilnować tego. Zwyczajnie wolę się najeść do syta, przy okazji mieć już chociaż wszystkie diety te same, ale mieć i dzięki temu móc się jako tako tam rozwijać, więc weźmy sobie. One tam są odpowiednikami, na przykład, że to jest jako magnes, to jest jako tam potas i tak dalej, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie, o co tam chodziło, bynajmniej są, no i trzeba je jakoś tam uzupełniać. W tym odcinku będę chciał wam bardziej tak przybliżyć tą grę, nie będzie on ani długi, ani jakiś szczególnie porywający, ale będzie. Tak więc jak na razie musimy jeść, też nie możemy jeść za dużo, bo się zżygamy, bo dinozaury tutaj mają mechanikę żygania. Więc lepiej nie jest za dużo. Teraz na przykład mamy ile? 98% to jest git. I widzicie, rosną nam tutaj na przykład stamina regen, growth rate i tak dalej. To nam rośnie, to jest bardzo pożyteczne, bardzo dobre. My tego jak najbardziej chcemy. Tam jest ten las. Ja bym się oddalał bardziej w tą stronę może. Szczerze mówiąc nie znam dobrze tej mapy. Ale to nic, bo kojarzę coś nie coś. Trochę mimo wszystko w tą grę pograłem. Chociaż więcej grałem na starej wersji. Tam bym ogarniał zdecydowanie bardziej. Tutaj jest to dość średnie to moje ogarnianie, no ale jako tako jeszcze coś wiem. Gdzieś tutaj powinno być takie pójdełko. My niestety jako raptor nie możemy za dużo samodzielnie zrobić, szczególnie jak jesteśmy małym raptorem. Tutaj jest takie jeziorko. Jako samodzielny mały raptor jesteśmy tak naprawdę zdani typowo na łaskę losu i na to, że nic nas po drodze nie zabije, jak będziemy rosnąć i że dorośniemy względnie szybko, ładnie i łagodnie. Widzicie, no cały czas to się zwiększa, ja liczę na jak najszybszy boost. No i trochę mnie nawet cofnęło. Chociaż nie wiem, czy to słyszeliście, a bardzo możliwe, że nie. Kurde. Może powinienem wam to podgłośnić? Bo nie wiem, jak to będziecie słyszeć. Możecie powiedzieć, czy wam to podgłaśnia, czy nie.
Może trochę wam to zrobię, żebym sam trochę lepiej słyszał. Tak to 70%. Okej. Mówcie, czy jest dobrze, czy nie, napiszcie to w komentarzach, czy mnie słyszycie, czy dobrze grę słyszycie, bo mimo wszystko no to jest dość ważne w tej grze szczególnie, żebyście słyszeli dźwięki. Ja również muszę słyszeć dźwięki w tej grze, bo no, tutaj są różne ryki. Ja na przykład o, mogę takie pisknięcie zrobić. Lepiej, żebym stąd teraz uciekł. Pewnie zaraz ktoś tu przyjdzie większy i będzie chciał mnie zabić. Bynajmniej mogę robić takie dźwięki różne, które będą sygnalizować coś. Na przykład pod dwójką mam, że friendly, pod trójką, że atak, pod czwórką coś tam, pod jedynką jakby zaznaczam taką swoją obecność. Te sprawy. Ale na ogół nie używa się zazwyczaj tego. No, pierwsza zasada The Isle: zamknij mordę jak możesz, bo coś innego przyjdzie, zabije cię. Nie polecam. Chyba, znaczy, oczywiście czasami można to robić. Przed nami jest Dilo. I to nie jest mały Dilo. To jest jakiś taki większy, ale no, zaryzykowo poszedł tam, żeby wam zaprezentować jakąś taką komunikację z graczami. Nie ma tu czatu globalnego, z tego co pamiętam, na tym serwerze, jest tylko lokalny. Ja ogólnie gram teraz na serwerze Megalo Domination, bo zwyczajnie nie chcę grać na serwerach oficjalnych, bo tam laguje mocniej niż na zwykłych, takich nieoficjalnych, a tutaj przy okazji jest po prostu jakoś tak wygodniej. Na przykład nie ma nocy. Noc w tej grze jest dość nieciekawa, w sensie, że no, raz ciemno jest. Chociaż dodali tą nową noktowizję, no to na przykład bez noktowizji to widać coś w taki sposób. No to trochę średnio, a tak widać wszystko jakby praktycznie było za dnia. Ale to jest oczywiście to, że my mamy raptora, bo na przykład Diabloceratops praktycznie nic nie widzą. Z tego praktycznie nic nie widzą, no ale to jest to, że one mają duże rozmiary, dlatego mniejsze dinozaury właśnie mają wynagradzane to między innymi lepszą widocznością w nocy. W ogóle strasznie szybko coś głodnieje. Albo mi się tak zdaje. To nie jest dlatego, że ja biegam tyle. Tak jakoś po prostu dziwnie jest. Nie wiem, ja staram się znaleźć jakoś tego Dilo, ale nie wiem za bardzo, gdzie on jest. W sensie, ja ogólnie to bym wolał go jednak nie spotykać, bo no jest to dinozaur, który bez problemu może mnie zabić. Nie powiem, że nie. Ale, no jak mówię, chciałbym gdzieś tam wam go pokazać, chociażby, o, na przykład jakby tutaj sobie szedł.
Gdzieś tam jest. O! Tam jest właśnie Dilo. Mogliście go przed chwilą zobaczyć. No ułamek sekundy dosłownie na tej górce. Jakoś postaram się może tam gdzieś podejść bliżej trochę. Tak, żeby on mnie nie zauważył. Za bardzo, bo będę miał pewną śmierć. O, nie zauważył. A se wbiegam tu. Jak słuchaj, tam jest Karno. Oj, oj, zauważył mnie. A, mamo! Szczęście jestem doświadczonym graczem. Wow, to było bliskie. Karno na szczęście da się łatwo wyrolować. I one będą też tracić staminkę. Ale no właśnie, one są dość duże, silne i ja zasadniczo nie mam z nimi najmniejszych szans. I właśnie złamałem sobie chyba nogę. Nie, nie złamałem, więc mogę jeszcze uciec. Ale to było dość przerażające. No i na tym polega The Isle. Albo zabijasz, albo jesteś zabijanym. Są różne rzeczy. Tam było najpierw to Dilo. Ja zakładam, że to Dilo za niedługo umrze. A tu są dziki. Z dzikami wolę na razie nie zaczynać, bo kim nie zabijam. No i cóż, teraz jesteśmy ranni, jak widzicie. Mamy HP na czerwono, więc mamy bardzo mało hapsa. Musimy sobie gdzieś tu przycapnąć, ale ja bym wolał taki większy krzaczek jakiś. No my ogólnie z Karno nie mamy najmniejszych szans w tej postaci. To był dorosły Karno. Jeden z największych dinozaurów, jakie tutaj są i chyba największe, jeśli chodzi o mięsożerne, chociaż nie wiem, czy Cerato nie są większe. No i Deino, ale Deino to trochę takie dziwne stworzenia. Dlatego my sobie gdzieś tutaj przycupniemy na chwilę. W jakimś krzaczku. Niestety to jest taka polana, gdzie nie ma takiego większego krzaka. Tutaj możemy sobie przycupnąć, bo my jesteśmy dość małym dinozaurem. No i możemy sobie pójść spać, wtedy nas wyloguje po minucie bezpiecznie. A tak to możemy sobie po prostu tu posiedzieć, wtedy nie możemy się ruszać ani nic, ale szybciej nam się regeneruje między innymi stamina, szybciej nam się regeneruje właśnie zdrowie i tak dalej, i tak dalej. My mamy 15% dorastania, jak widzicie, no tutaj mamy najpierw to, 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 no i później jest ten największy Omniraptor potężny. Tutaj mamy te wszystkie diety, tutaj mamy, że plus 20%, maksymalnie jest chyba plus 50%. No i tutaj mamy również wagę, maksymalny speed i bite force. Cały czas nam to idzie jakoś w górę, na przykład właśnie ta waga 54 kg, bite force 5,3. I co to w ogóle znaczy? Waga to jest nasze życie, więc tyle ile mamy wagi, tyle mamy życia. Znowu bite force to nic innego jak nasze obrażenia. Więc zasadniczo no, najlepiej mieć tego jak najwięcej, chociaż to zazwyczaj idzie w parze z tym, że jesteśmy wolni, a jak jesteśmy wolni, to nie możemy nic za bardzo dogonić i to się tak kręci.
No, dlatego zobaczymy. Jak na razie, no. Chcę jak najszybciej się uleczyć, żeby wam jeszcze jakoś tą grę fajnie zaprezentować. Jak mówiłem, ten film będzie miał z 20 minut może. Dobra. No nic, no. Zobaczymy. Ja będę starał się może jakoś wbić tego raptora na trochę większy poziom, żeby wam go później jakoś zaprezentować. A tak ogólnie, to bym chciał sprawdzić, bo my chyba mamy Dilo w naszej diecie. Nie, nie mamy, a szkoda. Bo bym mógł może sobie na nim dietkę jakąś zrobić, no a tak to nie mogę za bardzo. Pójdźmy tam bardziej do wodopoju. Ja to bym chciał zobaczyć walkę tego Dilo z tymi karnotaurami. No raczej to Dilo nie miałoby szans, ale wiecie jak on ucieka, coś tam. No ja przed chwilą tak uciekałem. Jak taki szczur. No ale ktoś musi być szczurem, żeby... Tak działa ekosystem, moi drodzy. Ktoś musi być mały, żeby ktoś mógł być większy. No i każdy poluje na coś tam, nie? No, na przykład raptory typowo polują na jakieś takie mniejsze dinozaury, na przykład jakieś tam trajozaury, jakieś galilimusy, trodony. No i oczywiście jak są w grupie, to raptory mogą zabić niemalże wszystko, no ale to jest właśnie to, że trzeba być w tej grupie, a tej grupy nie mam, ja jestem sam. Napijmy się wody. No nie potrzebujemy jej jakoś bardzo, ale się napijmy. Tak po prostu. Niestety, jak jemy albo pijemy, nie możemy się za bardzo obracać. To było w starej wersji gry, teraz już tego nie ma. To jest oczywiście zmiana na lepsze, jeśli chodzi o sam gameplay. Tam coś chodzi. Chyba. I tam są jakieś 2T i tam jest SK, więc ja bym mógł tam pójść. A co jest S-ką? Diablo, Trodon, Deer Rabbit. Ta SK się chyba pojawiła niedawno, więc muszę być uważnym. I... Kogo to jest? Jeszcze trochę bliżej. Ja zakładam, że zabił go jakiś wygłodniały karno. Tutaj jest gdzieś ta SK, tu. Co to? To był właśnie mały karno. Okej, to ciekawe. Zjemy, jak najbardziej. Mógłbym poczekać, aż te diety nam się skończą, ale jakoś tak wolę chyba chodzić z pełnym żołądkiem.
Dobra. Najedzony na fulla, napity na fulla. I tak w skrócie wygląda ta gra. Jak widzicie, wiele jest naprawdę minut, w których nic się nie dzieje, w których ty po prostu siedzisz. Wiecie, to jest jak taki horror. O, jak Subnautica. Subnautica nie jest horrorem, ale powinna się zaliczać. Naprawdę, bo to, co się czasem tam dzieje. Ale, wiecie, siedzicie sobie. Jest fajnie, jesteście na tej skałce, siedzicie sobie, chillujecie. Coś tu jecie, jedno, drugie, trzecie. Zjedzone i tak dalej, wiecie, no ogólnie jest dość przyjemnie. Ale pomyślcie o tym, że raz na jakiś czas właśnie przychodzi do was taki karp i wy musicie uciekać, wy musicie z nim walczyć, wy musicie coś tam robić. To jest właśnie piękno tej gry, że ona nie jest, wiecie, cały czas tu nie ma emocji. Bo często właśnie są minuty takie jak ta, wychodzicie, wchodzicie sobie do jakiegoś krzaczka, jak macie full dietę i tak dalej, awkujecie przez godzinę, nic was raczej nie zabije. Wam się to wszystko nie skończy i jest super. Ale ta gra jest właśnie dla tych momentów. Dla tych chwil, kiedy jest niby wszystko ok i nagle boom. Tak jak właśnie tamte karno. Było ciężko, ale dałem radę. Dzielnie. Mamy 18%. Poczekamy jeszcze sobie trochę. Jak mówiłem, no ja bym chciał dobić chętnie stówkę, ale wątpię, że mi się to uda. Też mam mało HP, więc jestem na strzała od wszystkiego najprawdopodobniej. A bycie na strzała od wszystkiego no, nie jest zbyt ciekawą wizją. My tak, kierujmy się może właśnie bardziej na południe. Na południe są dość ciekawe rzeczy, bo tam jest hotspot, czyli miejsce, gdzie jest najwięcej dinozaurów. Tam moglibyśmy się udać, ale to raczej już nie dzisiaj, bo to by trochę nam zajęło. A ja tylko chciałem wam dzisiaj pokazać tą gierkę. No i czy chcielibyście to oglądać i w jakim formacie? To jest najważniejsze, czy właśnie chcielibyście, żeby to były takie typowe odcinki, właśnie takie jak ten, czyli po prostu, że sobie gram, coś tam gadam, czy bardziej takie urywki, ciekawsze, jakbyście to widzieli. Ale się dziwię z powodu tego, że ja mam względnie stabilne FPS-y, ja mam po 70-80 FPS-ów, a nagrywam, więc jakby świetnie. Ale dobra, wchodzę sobie do tego lasu. Jak widzicie, to już jest trudno cokolwiek zauważyć. Wejdę sobie do tego lasu. Tu skończę też ten odcinek. Zobaczymy się w następnym. I postaram się jakoś przeżyć. Trochę go może jeszcze tu podbiję. Czyli w skrócie wejdę do jakiegoś krzczora. No i cóż, drodzy widzowie, to by było na tyle.
Ja, jak mówię, idę sobie w ten las. Wejdę do krzaka. No i cóż, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Był z wami ja, czyli Bober i ten piękny raptor, do którego możecie wymyślić jakieś imię, chyba że umrze. No to nie wymyślajcie. <laughs> Dziękuję wam za oglądanie, piszcie komentarze i do następnego. Ciao.